Czy zobaczcie, zobaczcie jaka mgła jest, nie?
Bardzo rzadka mgła. Z tym światłem, popatrzcie na te drzewa.
Nie rozdzielamy się.
Mamy do wyboru albo...
Tak jak mówię, ja mam, ja już, da, ja już przedtem mówiłam, ja mam z zasięgiem problem, nie? W tej chwili.
To było creepy.
Śmierć. Słyszeliście to?
Cześć!
Cześć! Witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone.
Dzisiaj mamy dla Was specjalny materiał, a mianowicie jest to nocna eksploracja, jeśli to mogę tak nazwać. A mianowicie znajdujemy się przy opuszczonym lesie w Witkowicach, który jest ponoć nawiedzony, co oczywiście mamy zamiar sprawdzić, bo istnieje tutaj, istnieje, krąży tutaj taka legenda, że weszło do tego lasu dziewięciu studentów i słuch po nich zaginął. No więcej informacji podamy pewnie w trakcie materiału. No i co, spędzimy tutaj najprawdopodobniej całą noc, jak nie całą noc, no to dopóki nam baterie nie padną, a tak to wstępnie jest zaplanowana do czwartej rano posiadówka w tym lesie.
Także zapraszamy do oglądania.
Właśnie rozpoczynamy nagrywanie, pokażę ten telefon. Jest, o czekajcie, jest godzina dwudziesta druga czterdzieści sześć, a my kierujemy się do lasu. Nie, to lecimy. A tylko tyle ci zostało? No to weź, no trudno, no.
Będzie musiało.
A tu jakaś rzeczka płynie. Także no idziemy. Jednak jak widzicie, jest dwudziesta druga. Pra, znaczy prawie dwudziesta trzecia i rozpoczynamy eksplorację tego rzekomo nawiedzonego lasu.
Pewnie w dzień, w dzień może...
No oczywiście nie jesteśmy tutaj sami, bo jest z nami Marzena i Łukasz z kanału Dark Exploration, co ich zobaczycie później.
Powiem tak, w dzień może jest tutaj przyjemnie, ale te pozakrzywiane drzewa nad tą ścieżką spacerową.
Czy ciul tam z pozakrzywianymi drzewami, my mamy po, pozakrzywionego gimbala w tej chwili, nie?
No cóż, musi, musisz walczyć.
O, tu mamy jakąś rzeczkę.
I powalone drzewo.
Znaczy...
Jaka krystaliczna woda.
O, to widać, nie? Ale możesz włączyć tą latarkę, bo mamy tutaj źródło światła. Nie zapominaj, że będziemy tutaj, jeśli faktycznie coś będzie się działo, no to do tej czwartej w nocy, nie?
No, chciałem... Tak, tak, chciałem się przyjrzeć po prostu tam yy, tej ławeczce, temu napisowi.
Idziemy dalej. Nie będziemy oczywiście nagrywać cały czas. Pewnie.
Patrzcie pod nogi, bo tutaj naprawdę bardzo łatwo wylądować w tej rzeczce.
Znaczy, no ja mam odpowiednie buty, nie? To także się nie martwię. O to, czy coś się stanie.
Ale ślisko jest, nie?
No i tylko pytanie, w którym miejscu ostatni raz widzieli tych, uuu, tych studentów. No jest ślisko, nie? Czy, czy...
Podobno szli kładką, nie wiem, że to jest ta kładka.
No to chyba idziemy po prostu po prostu w tym momencie ich śladem, nie? I tu po, ponoć ostatni raz tych studentów, studentów, ci studenci byli widziani gdzieś, gdzieś tutaj, nie? Przy tej, przy tej kładce, nie?
Pytanie tylko, yy, gdzie mieszka w takim razie ten dziadzia, yy, który ich widział i ostrzegał, tak, yy, że to jest niebezpieczny las, że by tu nie przychodzić, a ci przyszli jeszcze w, we mgłę weszli dosłownie, nie?
To. No. No, no bo jakiś dziadek ich widział, nie? No, my jeszcze we mgłę nie wchodzimy, nie?
Teoretycznie
Znaczy ścieżka jest jedna, to też raczej, raczej się ten nie zgubimy tutaj, nie?
jest dzisiaj lekka mgiełka. Na pewno nam się rzuci w oczy, jak będzie większa, nie?
No, ale, ale ścieżka póki co jest ten. Ale ścieżka póki co jest... Jest jedna, no to idziemy sobie wzdłuż tej ścieżki. Się powiem wam, że nie wiem, raz tak, raz działa dobrze, raz działa źle ten gimbal. No i nic, no na razie. No, na razie robimy pauzę tutaj, znaczy pauzę, wyłączam nagrywanie i jak coś się będzie znowu działo, no to pewnie znowu włączę nagrywanie. To także do potem. Testujemy jakąś dziwną aplikację, co się nazywa Nekrofonik.
Nekrofonik.
Sprawdzamy, czy to jest mit czy kit. Wiecie, jak to mówią.
To się okaże.
Także no. A powiem ci, tu jest dobra stabilizacja w tym obiektywie, nawet gimbala nie muszę włączać, a, a mogę nagrywać tak jak chcę.
Yy...
Nie wiem, czy tak nie będzie mi wygodniej. Dobra, przejdźmy do tej aplikacji. No naciśnij start, nie? Bo to, to jak wyłączysz ją, to...
Aplikacja jak aplikacja, ale nie wiem, czy zauważycie, że zanim tu weszliśmy, yy, było bardzo rzadka mgła, a jak tu doszliśmy do tego ogniska w dolince, takim, bo jesteśmy teraz w takim zagłębieniu.
Dobra, co? Znaczy zobaczcie, zobaczcie jaka mgła jest, nie? Ale to może przez to, że jesteśmy w... Zobaczcie, nie? No.
O, może z tym światłem, popatrzcie na te drzewa.
Także wyłączę lampę, patrzcie.
O.
Autofokus nawet nie wyrabia, no ale w każdym razie przejdźmy do tej aplikacji, a nie będziesz pierdzielił mi tu czy po czy, dobra. Dobra.
Nie wiem, czy nie będę musiał pytań po angielsku zadawać.
A masz głośnik może?
Nie mam.
Podgłośnij to. Dobra, to nie wiem, zadawaj. Czy jest tu ktoś z nami? Yy, czy ja dobrze usłyszałem, że był? To kto był z nami? On?
Adam?
On?
Ja?
Nie wiem.
Ja?
Ja. Ty. To kim jesteś? Nie wiem.
Jakie jest twoje imię?
Ciało?
Ciało gdzie?
Był? Uuu, to było dziwne.
Gdzie jest ciało?
Tam? Czy gnam?
Tutaj?
Jakiś szept był, nie?
Tutaj, czyli gdzie?
Nie, nic raczej nie będzie widać naokoło. Jest taka, taka masakryczna mgła. Nie wiem, ogólnie nie wiem, nie wierzymy za bardzo w tą aplikację, tak testujemy, bo to tak może być pizna foto, fotomontaż, bo to działa, ma niby działać na podobnej zasadzie co S B siedem, no i zobaczymy, czy tak będzie faktycznie działać, nie?
To jest taka próba generalna.
Tak, taki teścik. Nic, dobra, wyłącz to, a my, my idziemy dalej, bo, bo jesteśmy tutaj, przeszliśmy pod kolejne wyjście, tam widzicie jakąś latarnię w oddali, tu jakiś plac zabaw i raczej wątpię, że tutaj byli ci studenci, także pójdziemy sobie w głąb lasu, bo mamy mnóstwo czasu, także co panowie, no pff, ja o tej aplikacji na razie się nie wypowiem.
No.
Niby tam jakieś głosy, ale to czy, czy to tak faktycznie, czy, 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 no, no zobaczymy dalej, no to co, ciśniemy dalej.
Też jakieś imiona słyszałem, ja, ty.
Ja. Jedziemy.
Zaczynamy robić pierwszą sesję. Nagrywasz?
Tak.
No to Arek nagrywa mnie, a ja nagrywam Arka. To sobie jeszcze włączymy lampę, to także.
Daj drugi telefon.
No i mamy tą cudowną aplikację, nie?
Który? A ja włączyłem dyktafon.
Dobra. Dobra, zacznijmy od standardowego. Czy jest ktoś tutaj z nami?
To
Usłyszałem no.
Co? Wyraźnie słyszałem.
Słyszałem teraz co, nie?
No ja też.
Jest tu ktoś z nami?
Jest? Powtórz to.
Czy jest ktoś przy nas w tym momencie?
Tak.
Tak, no. Kiedy? Czy, czy ktoś tu z- zaginął?
Tak?
Tak.
Nie, cięż, ciężko stwierdzić, w jakim języku to w ogóle było.
Dokładnie. No. No, no.
No, tak.
Jest was tu więcej?
Możesz? No.
Czy się zgubiliście?
Tak?
Czy możecie...
Ty? Ale kto?
You.
Bi?
Czy możesz podać swoje imię?
No.
Twoje imię.
Jak dla mnie ta aplikacja wychwyta wszystkie dźwięki z otoczenia.
Hmm. Ja bym przestał póki co kolejną, tak drugą testową sesję. Jestem sceptyczny co do tej aplikacji, a za chwilę sobie, a za chwilę sobie przejrzymy.
No to jest tylko... No ja też tak samo.
Raz, dwa, trzy. A za chwilę sobie po prostu przejrzymy to, co nam się nagrało na dyktafonie. To także jak coś ciekawego, to wam pokażemy, bo na razie to póki co w tym lesie się nic nie dzieje i, i <laughs> może po prostu nie będzie materiału dla was, nie?
Ja powiem tak, oprócz idealnych warunków z, z tej niby sytuacji, nie, która tutaj miała miejsce, bo jest i mgła, i jest zimno, i prawdopodobnie ktoś powiedział, że tak, że to nie, to nie było.
To także,
To był początek roku akademickiego, więc to musiał być październik. No to aura jest idealna jak na, na taką pogodę.
No właśnie.
także to nie wiem, zobaczymy sobie teraz, co tam na, ewentualnie na dyktafonie poszło. Właśnie, właśnie wam powiem, że mieliśmy jedną taką y, krzywą akcję, y, mianowicie poświeć tu, Arek.
Mhm.
Y, ja sobie odłożyłem tutaj latarkę moją, no i zacząłem, chciałem sobie wziąć tą latarkę po prostu z powrotem i położyłem ją tutaj i szukam i nie ma, nie?
Na sto procent tu, na sto procent tu leżała, nie?
No, latarka była tutaj, no ogólnie poświeć na mnie.
A, czekaj.
No właśnie.
<laughs> Gimbal wyłączony. E, ogólnie sytuacja taka, że, e, że po prostu chciałem wziąć latarkę, no i nie ma jej w tym miejscu, gdzie zostawiłem. No nie ściemniam tutaj. Nie, nie mam powodu też tutaj widzicie po mnie, że no, no nie panikuję, nikt z nas nie panikuje, tylko taka dziwna sytuacja. To taka kolejna, bo na początku mieliśmy problem. Robiliśmy testy mikrofonu do wstępu, który widzieliście. To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się, dobra. <laughs> Robiliśmy nagrywki wstęp i na jednym telefonie ci, głucha cisza, a był test robiony wcześniej, że nagrało się. Drugi telefon głucha cisza, a był test zrobiony, że wcześniej nagrało się, no dopiero na trzecim telefonie udało się nagrać wstęp z mikrofonem, nie? Ale pomijając to, wróćmy do tego. Tutaj zostawiłem latarkę i zaczęliśmy jej szukać, nie? Tam przy chłopakach, po kieszeniach sprawdzam i teraz i latarka leżała tutaj, nie? Nie, nie, że na tym, nie, że zostawiona wyżej, tylko, tylko ona,
Ale co się stało?
Dosłownie w tym popiele.
znaczy nie w tym popiele, tutaj, tutaj leżała, nie? To taki, taki mindfuck, nie?
Co się stało?
No,
Skoro ona leżała tam, to by spadła tu, tam, a nie
Ja siedziałem tu.
no nie no, ja tam
tu.
No ciekawa, ciekawa historia,
odkładałem latarkę mi spadła.
O, ja siedziałem tutaj, nie?
naprawdę.
No ja talk-, latarkę tam odłożyłem na sam początek i ona nagle się tutaj znalazła. Nawet nie wiem, żeby Żarek ją zrzucił, jak była po drugiej stronie.
Dziwne.
Ja chciałem i właśnie podchodzę i nie ma latarki, nie?
Ale powiedzcie tak szczerze, ja już tutaj wspominałam, że to miejsce to jest tak naprawdę, no tutaj przynajmniej to miejsce, w które dotarłam i, i ten skrawek, który zaledwie przeszłam, jak was znalazłam, to wygląda jak zwykły park, tak
Hmm.
No ale no, no, ja nie czuję tutaj żadnej grozy, ale to taka kolejna sytuacja.
naprawdę. No taki leśny.
To,
Na razie to tak. Yy, akcja z nagraniami głosowymi. Akcja numer dwa, latarka. Akcja numer trzy, nagle wielka gęsta mgła.
Tak, ten, ten, ten wasz wstęp, który się nie, nie chciał nagrywać, tak.
Ta gęsta mgła.
to to już mówiłem, nie?
Ta, tak. Ta gęsta bardzo mgła, która się nagle zrobiła wokół nas. Bo nie było jej wcześniej, jak nagrywaliśmy wstęp nawet, nie? Nie było tak gęsto.
Była taka lekka mgła, ale tutaj to jest normalnie widoczność już do piętnastu metrów tak naprawdę.
No, mgiełeczka. No i nagła zmiana atmosfery tutaj. W sensie...
No ale to możemy zrzucić na po prostu pogodę, bo
Yy,
No dokładnie.
pamiętasz, pogoda się z metra na metr zmienia, nie?
a, ale nie, nie atmosfery pogodowej, tylko atmosfera, mm, która się między
To tak, nie?
Na naszą atmosferę, nie?
nami tutaj wszystkimi... Że szliśmy,
A, no zaczęliśmy się irytować, nie?
No ja byłam wściekła dosłownie.
Poddenerwowanie, nie?
szli, jak to się mówi, z wielkim zadowoleniem, że żeśmy się kierowali w to miejsce. A tutaj coś, co nigdy wcześniej się tak między nami nie działo tutaj, nie?
Teraz czuję złość, nie? No ja słyszałam, szłam tutaj właśnie pod górkę, słyszałam, że wy tutaj się trochę sprzeczacie, że tak lekko powiem.
No, dziwne, dziwne, ale na razie poza tymi czterema punktami, że tak powiem, no, tak jak tu mówił wcześniej Michał,
Ty to nagrywasz?
No.
nic, nic takiego nie, nie czuję jakoś, nie? Żaden z nas.
Nie, jest dobra. Idźmy, idźmy dalej, bo, bo, bo tu grozy nie ma, nie?
Ale na pewno nie, nie nagrało się z tej latarki.
Nie rozdzielamy się?
Mamy do wyboru
Telefonu nie
Tak jak mówię, ja mam,
albo...
mamy, kurwa.
ja już, da, ja już przedtem mówiłam, ja mam z zasięgiem problem, nie? W tej chwili.
Mm.
Nie masz zasięgu.
Ja nie mam zasięgu żadnego.
Mm.
Nie mamy telefonów, no. O.
No.
Ja mam zasięg. Chyba, nie, nie patrzyłem.
Także chłopaki, proponuję się udać tutaj w lewo.
No ja nie. Mm.
Czyli jak najdalej od tej strefy, nie?
Na razie najbardziej kusząca koncepcja, nie?
No na razie to Marzena ma taką fajną teorię, że mówi, że duchy często odtwarzają to, co się z nimi działo, to mówi, żeby się zgubić jak ci studenci ponoć, także teoretycznie możemy to sprawdzić, nie?
Spróbujmy zatem.
No my pójdziemy, wiecie?
Ty szliśmy przez takie liście, Arek?
Mm, tam bardziej przez ścieżkę, ale nasze zejście jest z lewej strony.
Chyba ta. Tam, no, zaraz.
Z lewa przyszliśmy, stamtąd.
Czekaj, czekaj.
No, wróć się i popatrz tam w prawo.
W prawo, no a ty mówisz, że z lewo.
No, w lewo, bo tam byśmy poszli. Skubany ptasior.
No, to był ptak.
No, tutaj się można zgubić. Ale wiecie, co wam powiem? Przed chwilą mi się, nawet nie wiem, w którym momencie włączyło mi się nagranie. E, szczególnie jak mówiłam o tej teorii odtwarzania sytuacji z przeszłości przez byty i duchy. Nie mam tego. Było nagranie, ale to nagranie to tak jak na Legnicy się usunęło.
O ty ptaszyno jedna, straszysz mnie teraz.
Aha.
U, prawie mi lampa wypadła. Wojtek mówi, że mamy już dwudziestą czwartą.
Mhm, dokładnie.
Znaczy powiem wam, zaczynaliśmy, która to była? Ech, nie chcę mi ostrości złapać.
Ale wiecie co?
Nie wiem, nie widzę. A nie, jest godzina zero zero.
E, jedna rzecz.
Jest.
Mam to na dyktafonie. Bo mam dyktafon niewyłączony w tej chwili w kieszeni.
Hmm.
Cały czas z nim chodzę, więc
No to dobrze, bo może coś się nagra, nie? W trakcie.
Znaczy ja powiem wam, że jesteśmy tutaj prawie półtorej godziny i...
łazimy po lesie.
I się nic nie dzieje, nie?
A ja patrząc tylko na tamtą stronę lasu, to najlepsze co to nagrać Slendermana.
Mhm.
Ma ktoś garnitur, czerwony krawat i jakąś pościel na głowę?
Możesz się rozebrać i nago polatać i powiemy, że to była nimfa wodna albo, albo jakaś ten, leśna wróżka.
Musiałbyś co najmniej urosnąć o jakieś dwa metry i wydłużyć sobie kończyny.
E, dobra, dobra, robimy sobie kolejną, mamy tutaj dyktafon włączony, no, tysiąc sprzętów jest włączonych.
Mamy tą diabelną aplikację.
Tylko może się oddalmy, oddalmy obok siebie, żeby nie było, wiecie, interferencji.
Dokładnie.
Z tysiącem sprzętów to także Łukasz też się oddal kawałek.
Nie.
Mhm.
Żeby ktoś nam nie powiedział, że walimy ściemę i się nagrywają sprzęty, które mamy, które mamy włączone. No to oj, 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 oj. Ale nie powinno być żadnych problemów. Nie mamy czujnika I M F-u.
Błotko.
To było creepy.
Powtórz to.
Nie?
Czy wy się zgubiliście?
Tak? No. A coś mi tu nie ga, to kobiecy głos słyszę, nie? To...
Mamy iść głębiej w las?
Tak?
Tak mi.
Śmierć. Słyszeliście to?
Śmierć.
Ja słyszałam śmierć przed chwilą.
Nie, bo to się powtarza, nie?
Ale ja słyszałam śmierć, a później było erć, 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 bo wiadomo echo.
Nie, bo echo jest, echo włączyłem, nie? Na tej aplikacji.
Tak.
Z tyłu? Z nami? Co, ktoś jest z nami?
Tak?
Wyżej.
Gdzie wyżej?
W las? Wyżej w las?
Ten pan?
Nie, miałam wrażenie, że to po angielsku teraz gadało.
N R, coś takiego.
Ale było słowo.
Może coś się przebija, nie?
Ale było słowo śmierć.
Po polsku.
Ale gdzie jest ta śmierć? W którą stronę? Ja... W którą stronę mam iść?
Liść? Iść?
W którą stronę?
John?
John.
<laughs> John?
John.
Nie. No to brzmi jak my. My. Nie? Jacy wy? Dość? Kość?
Nie.
Kość?
Blimp, blimp, blimp.
Za chwilę usłyszymy suka bleć. Wyłączmy echo. Dajmy reverb. Tylko dyktafon jest w razie czego, nie?
Jesteś obok nas?
To dyktafon jest teraz i mikrofony, nie?
Czy jesteś tu z nami?
Hmm. U, to było dziwne.
Jesteś w stanie powiedzieć nasze imiona?
Siur, pewnie.
Sam jesteś ciul. No i co teraz?
Nie, to było siur, to było pewnie, nie?
Siur.
No, no jesteśmy teraz przy tym ognisku, gdzie faktycznie byli, to byli niby tu ci studenci, bo mamy, sprawdzaliśmy sobie zdjęcie tych studentów, no i tutaj zrobimy jakąś sesję i szczerze, szczerze powiedziawszy jest pierwsza trzydzieści, się nic nie dzieje, a przeszliśmy pół tego lasu na dobrą, nie świeć lampą Wojtek we mnie, a na dobrą sprawę Na dobrą sprawę przeszliśmy pół tego lasu i łaziliśmy dobre półtorej godziny i przez te półtorej godziny się dosłownie nic nie działo. Sesję zrobiliśmy, też się nic nie działo, poza tak z latarkami i coś tam z początku, a,
Co znaleźliście?
a tak to się nic nie dzieje, nie?
To ognisko ze zdjęcia.
Także nie wiem.
Belka, tak.
Tak jak mówiłem, robimy sobie ostatnią sesję.
Znaczy ostatnią, no na placu, no tego placu zabaw to nie było, ale ogólnie ci studenci robili tutaj to ognisko, to także
Na placu zabaw, którego nie było wcześniej.
Po zdjęciach widać.
po, po zdjęciu zobaczyliśmy i jeśli to faktycznie jest zdjęcie tych studentów, co faktycznie zaginęli, a nie ktoś po prostu się upił i przewalił aparat i wiesz, no powiedzmy, no,
No raczej, raczej to. Raczej to drugie, nie? No zobaczymy.
no także, no nie wiem.
Ilu was jest?
A to...
Dwóch?
Ale zobaczcie, że jest jakaś cisza nagle, wiesz, zero głosów.
Ewidentnie teraz bardziej klnie.
Tak. Go.
Go? Idźcie? Should I stay or should I go? Ta piosenka mi się przypomniała teraz. Czemu?
Ten?
Ten.
Ten.
Ten?
Ten tutaj pił.
Boy?
I przeszedł mu ból.
<laughs> No mamy zdanie, nie? To także. Nie, no ja tu nie czuję żadnej, no jak dla mnie to, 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 to jest jechanie, że pisanie, że to miejsce nawiedzone, to jest jechanie clickbaitem, nie? I w celu zdobycia wyświetleń, bo mówię, przeszliśmy pół lasu praktycznie, w pół, no łaziliśmy półtorej godziny, się nic nie działo.
Ja uważam, że tutaj nic nie ma. Nie ma tutaj nic takiego.
Teraz robimy sesję, znowu się nic nie dzieje, no poza tym, że mi bateria pada w aparacie, nie?
Jedna creepy sytuacja.
To już bardziej by...
Ale nie, słuchajcie, jedna creepy sytuacja była w tym, no nie? Tam na górze słyszeliśmy to słowo śmierć.
Tak, tak, to na
No.
To było fajne.
tej aplikacji była śmierć, ale no dalej, ja do, za krótko jej używamy, może kiedyś na następnej eksploracji znowu spróbujemy jej użyć.
Ale to było na aplikacji tylko i wyłącznie.
No. Właśnie zakończyliśmy, nie wiem, no są eksploracje tego niby nawiedzonego lasu, który jak dla mnie nie jest nawiedzony.
<laughs> Eee, bardziej prze...
Nie wiem, nie wiem.
przemarzliśmy.
Tak, tak, zmarzliśmy to przede wszystkim, no.
Brak mi trochę komentarza do tego miejsca. To był spacerek po parku po prostu.
No dokładnie, no miejsce na, <laughs> nie jest nawiedzone, nie wiem, kto wymyślił sobie, że jest nawiedzone. Bo dosłownie, dosłownie, no jest, jest teraz druga, druga trzydzieści i naprawdę nie mamy ochoty zostawać tutaj ani chwili dłużej, bo naprawdę tu się nic nie dzieje, tylko pizga zimnem i jedyne, jedyne, co marnu, jedyne co marnujemy, to baterię w naszym sprzęcie i, i tyle.
Nawiedzony. Ktoś nawiedzony, o. Nic, tylko ognisko rozpalić, kurde.
No parę akcji tam było, ale myślę, że obejrzymy nagrania i nawet te akcje z latarką by szło jakoś wyjaśnić.
No.
A wiecie dobrze, że podchodzimy do takich spraw poważnie i nie klepiemy clickbaitu. Także no myślę, że to jest tyle, nie?
Kiedy naprawdę coś się dzieje, to na poważnie.
Tak, tak, to, to, to Krótki materiał był. Mam nadzieję, że będzie, jak tak zmontuję, zobaczycie. No i co? No dzięki za oglądanie. Jak zwykle zostawiajcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcje. Nie zapominajcie też wpaść na kanał Marzeny. Link będzie w opisie. Zobaczycie jej perspektywę z tego nie nawiedzonego lasu w Witkowicach, bo dla mnie miejsce nie jest nawiedzone. Można sobie to między bajki wsadzić. No i co? Jak macie jakieś ewentualnie nawiedzone miejsce, które chcielibyście, żebyśmy odwiedzili, albo jakieś miejsce, żeby zrobić nocną eksplorację, no to piszcie albo w komentarzach, albo na mailu, albo prywatna wiadomość na naszym fanpage'u. No to dzięki za oglądanie, na razie, trzymajcie się.
Trzymajcie się.